Fakt autentyczny, tylko u mnie fakty autentyczne. Jadę do klienta, Mercedes do odbioru, złapał gumę. A wiadomo, nowe samochody nie mają zapasówki, nie? Jadę, stoi tam jakiś ciapaty i mówię, że przyjechałem odebrać samochód. On mówi: o, a pan z Polski? Ja mówię: tak. Żeby pan mi auta nie ukradł. Ja mówię: o, ty chamie, sobie pomyślałem, jest grubo. Ja mówię, ja, proszę pana, ja nie, ale za rogiem stoją chłopaki, to im oddam, zabiorą do Polski. Mówi: o nie, to on tak nie chce, bo to on nie, nie. Ja mówię: dobra, na komputerze odmowa klienta, czak, odjechałem. Nawet cześć nie powiedziałem. Facet tylko patrzył, mówi, co jest grane, nie? Za pół godziny znowu dzwoni ubezpieczalnia, znowu trzeba tam jechać, nie? Ja mówię, że facet mnie obraził, mówię ten, ale pojadę. Pojechałem drugi raz i on mówi, żeby mu dokumenty jakieś dał, żeby to, bo wszyscy Polacy kradną. Ja mówię: o ty chamie, ja ci dam, wszyscy Polacy kradną, nie? Nie, odmowa przez klienta, obraża mnie, do widzenia, cześć, nie? Dzwoni znowu za pół godziny. W międzyczasie ja dzwoniłem do ubezpieczalni i mówię, jaka jest sytuacja. Mówię, że no sorry, ale mówię nie, nie. No i ten. Dzwoni znowu za pół godziny, żeby przyjechać. Kurde, dziury, nie mam tego statywu, ludzie. Sorry, ale no nie mam statywu, po prostu jestem na dorobku, także wspomóżcie, postawcie kawkę, zostańcie patronem, to kupię jakieś fajne statywy tutaj, telefony. O! Kurde, na łeb spadłem znowu, no. To są autostrady niemieckie, takie. Dobra, czekajcie, bo znowu uciekło mi, kurde, nie? Dzwoni trzeci raz. Nie? Ja już widzę, że dzwoni, mówię, co tam ciapaty, nie? On mówi po niemiecku, przepraszam, przepraszam, bo nie rozumiem, nie? Ja mówię, <laughs> bo po polsku powiedziałem, co tam ciapaty, nie? Bo już mnie zdenerwował. Ale to w żarcie, bo mnie ciężko z równowagi wyprowadzić.
Nach 3 Kilometern Ausfahrt Richtung Olympiastadion, Messedamm.
I słuchajcie, dobra, jeszcze raz, bo pomieszałem. Trzeci raz dzwoni. Ale już bardzo miło, nie? Ja mówię, że nie ma problemu, proszę pana, nie? Przyjadę. On mówi, no to proszę przyjechać. Ja mówię, tak, proszę przygotować gotówką 450 euro. On mówi, ja przecież ubezpieczalnia płaci. Ja mówię, tak, dwa razy, ale nie trzeci. Gotówką 450 euro przygotować, proszę, wtedy przyjadę. A potem mówi, oj, nie, to nie, to dziękuję. Proszę bardzo, dziękuję, do widzenia, polecam się na przyszłość. <laughs> Powiem wam, że wyleczyłem chama i następnym razem na pewno już nie obrazi Polaka ani nikogo innego w ten sposób. Tyle ode mnie, nie dajcie sobą pomiatać. Pamiętajcie, gnębić trzeba dziadostwo. Każdy jest człowiekiem i każdy ma jakąś tam swoją godność. Może prawie każdy. Dobra, trzymta się. Hej!